For a walk with you and Bob one afternoon.
Wszystko, żeby pójść z wami na spacer.
The dog's not allowed out of the room, I'm afraid.
Pies nie może opuszczać pokoju.
There are some excuses that no one can argue with, he thought.
Są wymówki, z którymi nie da się nie zgodzić, pomyślał.
Some excuses are without doubt better than others, and that was a really good one.
Niektóre są o wiele lepsze niż inne, a ta była naprawdę dobra.
These biscuits are for Bob.
To ciasteczka dla Boba.
I want you to give them to him whenever you want to reward him for something.
Dawaj mu je, żeby go nagrodzić.
Tell him they're from me.
Powiedz mu, że są ode mnie.
Thank you.
Dziękuję.
Can I come to your room sometime for a chat?
Mogę wpaść do ciebie pogadać?
I could give you a blowjob, or you could just fuck me.
Zrobię ci loda albo mnie zerżniesz. Zawsze połykam i nie mam problemu z seksem analnym.
I always swallow after fellatio and I've got absolutely no problem with anal sex if that's your thing. My ex-husband always used to say I had the most beautiful thighs he'd ever seen, but let's not talk about him.
Mój były mąż mówił, że mam piękne uda, ale nie mówmy o nim.
My room number is one eighty, so my telephone extension's one eighty.
Mieszkam w pokoju sto osiemdziesiąt, wewnętrzny sto osiemdziesiąt.
I hope I catch some loners tonight.
Obym złapała jakichś samotników.
Haven't caught any the last few nights.
Od kilku dni mi się nie udaje.
Hope you catch lots too.
Mam nadzieję, że też ci się uda.
Thank you very much.
Dziękuję.
If I don't find a suitable partner soon, I'm going to kill myself by throwing myself out of one of the rooms.
Jeśli wkrótce nie znajdę partnera, rzucę się z któregoś z pokojów. Przez okno.
Out of the window.
Chciałam, żebyś to wiedział.
I want you to know that. My room's on the first floor.
Mój pokój jest na pierwszym piętrze.
I hope I catch some loners today, he said.
Obym złapała jakichś samotników, powiedziała.
And I hope you catch lots too.
Mam nadzieję, że też ci się uda.
She then told him that if she didn't find a suitable partner soon, she was going to kill herself by jumping from one of the room windows.
Potem powiedziała, że jeśli wkrótce nie znajdzie partnera, rzuci się z okna jednego z pokojów. Może z trzysta dwadzieścia.
three twenty, maybe, or one higher up, four eighty.
Albo wyżej, czterysta osiemdziesiąt.
That would be even better.
To by było lepsze.
When she stopped talking, he stared at her blankly, not knowing what to say.
Gdy przestała mówić, patrzył na nią pusto, nie wiedząc, co powiedzieć.
He then looked out at the woods and thought once more how good his excuse had been.
Potem spojrzał w głąb lasu i znów pomyślał, jak dobra była jego wymówka.
Not bad.
Nieźle.
Bit